Czy kiedykolwiek czułeś, że coś w twoim życiu jest nie tak, ale nie potrafiłeś tego nazwać? Jakbyś był marionetką w cudzym teatrze, grając rolę, której nigdy nie wybrałeś? Ten film jest dla ciebie. Po jego obejrzeniu nauczysz się rozpoznawać to, co wcześniej było niewidzialne. Psychopaci są wśród nas, nie w filmach, nie w książkach, ale tu, teraz, w twoim biurze, w twojej rodzinie, a może w twoim łóżku. Potrafią niszczyć ciebie latami i odejść jak gdyby nigdy nic. Ale to nie musisz być ty. W tym materiale pokażę ci 5 niepodważalnych sygnałów, że masz do czynienia z psychopatą i dlaczego musisz uciekać, zanim będzie za późno. Numer 1. Powierzchowny urok i manipulacja na wejściu. Spotykasz kogoś, kto jakby od pierwszej chwili cię znał. Ktoś, kto rozumie twoje żarty, mówi w twoim rytmie, jakby słuchał cię przez całe życie. Pamięta każde słowo, wspiera, daje ci uwagę, jakiej nikt wcześniej nie dał. Mówisz sobie, to przeznaczenie, ale to nie los, to kalkulacja. Psychopata nie wchodzi w twoje życie z agresją. On wchodzi z uśmiechem, z ciepłem, z troską tak precyzyjnie dopasowaną, że mylisz ją z miłością. Ale to nie uczucie, to plan działania. Oni nie chcą cię poznać, oni chcą cię rozgryźć. Każdy komplement to narzędzie, każda wspólna pasja, przynęta. Gesty, które wydają się romantyczne, są w rzeczywistości jak mapa twojej psychiki. Co kochasz, czego się boisz, co cię łamie. To nie miłość, to zwiad. Psychopata uczy się od wczesnych lat, jak naśladować empatię. Wie, że jeśli odbije twoje wartości, marzenia i lęki, rozbroi cię i zdobędzie twoje zaufanie. Mówisz mu, że wypaliłeś się w pracy, on staje się jedyną osobą, która to rozumie. Wspominasz mimochodem, że lubisz dokumenty kryminalne, po tygodniu planuje wspólny maraton z przekąskami, cytując twoje dawne słowa. Brzmi jak romantyzm? Spójrz raz jeszcze. To szybkie budowanie iluzji bliskości. Nie ma tu przestrzeni na autentyczność. To strategia. To właśnie love bombing. Nie szaleństwo, a system. Telefon rozgrzany od wiadomości, rozmowy o przyszłości po kilku dniach, deklaracje, że jesteś tym jedynym. To wszystko trwa do chwili, gdy odważysz się powiedzieć nie. Gdy nie odpiszesz od razu. Gdy zakwestionujesz choć jedno jego słowo, maska spada.
Ciepło zamienia się w lód, dystans, kłód. I twoje pytanie, co zrobiłem nie tak? Nie zrobiłeś nic. Po prostu przestałeś być użyteczny. To nie był związek, to była transakcja, a kiedy nie przynosisz zysku, zostajesz porzucony. To zdziera psychikę. Zaczynasz wątpić w siebie, racjonalizujesz jego zmianę nastroju, bo różnica jest zbyt uderzająca. Ale to nie przypadek, to technika. Emocjonalny rollercoaster, który cię rozbija i uzależnia. Im bardziej jesteś zdezorientowany, tym łatwiej tobą sterować. Co możesz zrobić? Tu właśnie stoicyzm staje się twoją zbroją. Stoik nie kontroluje innych, kontroluje siebie, obserwuje, nie daje się wciągnąć w wir cudzych emocji, zadaje pytania. Czy to naprawdę bliskość, czy może tylko dobrze zagrana rola? Gdy ktoś wydaje się zbyt idealny, zbyt szybko, zbyt perfekcyjnie dopasowany, zatrzymaj się. Prawdziwe połączenie rośnie powoli. Jeśli ktoś nie ma własnego zdania, jeśli wszystko, co mówisz, spotyka się z zachwytem, to nie dusza bliźniacza. To kopia zapasowa dla twojej destrukcji. Zaufaj intuicji. Zanim umysł przetworzy, ciało już wie. To nie paranoja, to rozpoznanie wzorca. Nie musisz walczyć. Wystarczy, że się wycofasz. Daj sobie czas. Obserwuj, bo maska nie przetrwa długo. Gdy postawisz granice, prawdziwa twarz wyjdzie na światło dzienne. Pamiętaj, stoicyzm nie wyklucza ciepła. Uczy, by kochać, ale z otwartymi oczami. Bo nie każda idealna relacja jest darem. Niektóre są pułapką. Część druga. Kłamstwo jako broń. Drugie ostrzeżenie. Siedzisz w samochodzie, palce drżą, serce wali jak oszalałe. Przewijasz wiadomości, dokładnie pamiętasz, co powiedział wczoraj. Każde słowo. Ale teraz, teraz on twierdzi, że niczego takiego nie mówił. Co więcej, sugeruje, że przesadziłeś, że coś ci się pomyliło, może nawet zmyśliłeś to wszystko? On jest spokojny, opanowany, pewny siebie. A ty? Ty toniesz. Zaczynasz się zastanawiać. Może naprawdę źle to zrozumiałem. Może to moja wina. Tak właśnie działa kłamstwo, które nie jest zwykłym unikaniem prawdy, a formą wojny psychicznej. To drugi niepodważalny znak, że masz do czynienia z psychopatą. Patologiczne kłamstwa i mistrzowska manipulacja. Kiedy spotykasz taką osobę, prawda zaczyna być elastyczna. Przestaje istnieć jako coś obiektywnego. Ona się zmienia, obraca, dostosowuje, zawsze w ich stronę. Ludzie jak on nie kłamią, żeby uniknąć konfliktu.
Oni kłamią, bo kłamstwo daje im władzę. Im więcej wersji tej samej historii, tym bardziej jesteś zagubiony, a im bardziej jesteś zagubiony, tym łatwiej cię kontrolować. Opowieści się mnożą. Raz mówi, że wychowywał go surowy ojciec. Potem wspomina o nieobecnej matce. Jednego dnia mówi, że był ofiarą zdrady, następnego, że sam ją sprowokował. Zauważasz sprzeczności, ale gdy pytasz, wszystko się odwraca. To ty jesteś tym, który za dużo analizuje, czepia się szczegółów. A potem pojawia się gaslighting, subtelny terror emocjonalny. Mówi coś bolesnego, a później zaprzecza, że kiedykolwiek to powiedział. Obiecuje, po czym udaje, że niczego nie obiecywał. Prowokuje cię, a potem oskarża o przesadę. I tak krok po kroku zaczynasz nie ufać sobie. Myślisz przed każdym pytaniem, mierzysz każde słowo, a w środku mgła, wątpliwość, chaos. Wracając do przykładu, mówi ci, że twoja koleżanka z pracy obgaduje cię za plecami. Robi to z troski, ale tej samej koleżance mówi, że to ty masz z nią problem. Tworzy konflikt z dwóch stron, po cichu obserwując z boku. I staje się jedyną osobą, do której czujesz zaufanie, choć to właśnie on zapalił ten ogień. To się nazywa triangulacja, jedna z najskuteczniejszych taktyk. Odcina cię od innych, osłabia twoje wsparcie, zostajesz tylko ty i on. Ale to nie wszystko. Psychopaci nie mają wewnętrznego kompasu moralnego, nie czują winy, nie odczuwają żalu. Ich kłamstwa to nie potknięcia, to narzędzia precyzyjnie używane. Wiedzą, jak dobrać słowa, jak przemycić odrobinę prawdy, by wszystko brzmiało wiarygodnie. I robią to z zimną krwią. Co możesz zrobić? Tu znów wracamy do stoicyzmu. Nie jesteś w stanie kontrolować tego, czy ktoś mówi prawdę, ale możesz kontrolować reakcję. Stoik nie wdaje się w potyczki o słowa. On notuje fakty, zapisuj rozmowy, terminy, obietnice. Nie po to, by się mścić, ale by wiedzieć, co jest prawdziwe, gdy wszystko wokół zaczyna się zacierać. Rozmawiaj z ludźmi spoza tej relacji, z tymi, którzy patrzą z boku. Oni pomogą ci przypomnieć, kim jesteś. Bo kiedy prawda jest systematycznie niszczona, to nie ty jesteś szalony. To ktoś próbuje cię złamać. Jeśli ciągle słyszysz, to nie tak było, źle to zapamiętałeś, ty zawsze przesadzasz. Nie ignoruj tego.
To nie są drobne nieporozumienia, to atak na twoją świadomość. I pamiętaj, nie musisz nikogo przekonywać, nie musisz wygrać tej dyskusji. Twoim zadaniem nie jest naprawiać, tylko ochronić siebie. To jest drugie ostrzeżenie. Jeśli prawda stale się zmienia, jeśli twoje wspomnienia są podważane, jeśli czujesz, że tracisz zaufanie do własnych myśli, to nie przypadek, to znak. Część trzecia. Pustka pod skórą. Trzecie ostrzeżenie. Czy zdarzyło ci się otworzyć przed kimś całkowicie, opowiedzieć o swoim bólu, o rozczarowaniach, lękach, o tym, co naprawdę cię łamie i zobaczyć w jego oczach pustkę? Nie złość, nie troskę, po prostu chłód. Jakbyś mówił do aktora, który zna scenariusz, ale nie czuje historii. W takich chwilach czujesz się jak w teatrze, gdzie jesteś jedynym, który gra na serio. To nie przypadek, to nie on po prostu tak ma. To trzeci znak, że możesz mieć do czynienia z psychopatą. Osoba taka nie czuje empatii. Może ją imitować, może ją udawać, ale nie przeżywa jej. Nie odczuwa twojego bólu, nie rezonuje z twoją radością. To jakby siedział obok ciebie człowiek, który ogląda twoje życie z wyciszonym dźwiękiem. Empatia to serce relacji. To właśnie ona sprawia, że wzruszamy się cudzym cierpieniem, że potrafimy milczeć przy kimś, kto przeżywa stratę i mimo ciszy być z nim całym sobą. Psychopata tego nie ma. On analizuje twoje emocje jak dane w arkuszu, przetwarza informacje, zapamiętuje reakcje, ale nic go wewnętrznie nie porusza. Dlatego jego odpowiedzi są często dziwnie płaskie. Doradza logicznie, ale coś w tym razi. Albo co gorsza, irytuje się, że twój smutek przeszkadza mu w realizacji planu. Twoje emocje nie są dla niego przestrzenią do bliskości, są zakłóceniem, przeszkodą, czymś, co trzeba wyciszyć albo wykorzystać później. W jego świecie jesteś narzędziem, jesteś funkcją, masz działać, a jeśli nie działasz, jesteś zbędny. To nie egoizm. Egoista potrafi czuć winę, potrafi przeprosić, psychopata nie. On uznaje, że skoro cierpisz, to znaczy, że jesteś słaby i to już twoja sprawa. Widzisz to po drobnostkach. Opowiadasz o śmierci bliskiej osoby, a on odpowiada suchym, takie jest życie. Płaczesz, a on milczy, z oczami jak szkło. Albo przeciwnie, nagle rzuca banałami typu wszystko dzieje się po coś. I czujesz, że nie ma w tym ani grama współodczuwania. I co robisz? Próbujesz jeszcze bardziej, tłumaczysz, wzmacniasz emocje, myślisz, może jak pokażę więcej, to coś w nim drgnie.
Ale nie drgnie. Nie ma tam nic do poruszenia. Pustka nie oddaje. W relacjach z taką osobą zawsze będziesz czuć się samotny, nawet gdy fizycznie będzie obok. Każda próba bliskości kończy się chłodem lub wykorzystaniem, bo twoje najbardziej intymne zwierzenia nie trafiają do serca, trafiają do jego pamięci taktycznej. W nocy opowiadasz mu o swoim największym wstydzie. On kiwa głową rozumiejącym gestem. Mija miesiąc, kłócicie się i nagle bang, ten sam wstyd trafia w ciebie jak strzała, użyty przeciwko tobie, jako broń. Tak działa psychopata. On nie zapomina, on magazynuje, a potem strzela. Tu stoicyzm znów staje się oazą. Seneka powiedział kiedyś, częściej cierpimy w wyobraźni niż w rzeczywistości. I miał rację. Bo kiedy jesteśmy w relacji z kimś, kto nie czuje empatii, nasza wyobraźnia tworzy jej namiastki. Szukamy znaczenia tam, gdzie go nie ma. Przypisujemy troskę gestom, które są tylko kalkulacją. Stoicyzm mówi, patrz na to, co jest, nie na to, co chciałbyś, żeby było. Nie szukaj duszy w kamieniu. Jeśli ktoś za każdym razem reaguje chłodno na twój ból, uwierz mu, to nie maska, to rdzeń. Sprawdź, jak się czujesz przy tej osobie. Nie wtedy, gdy wszystko gra, ale gdy jesteś słaby, zmęczony, pęknięty. Czy ona wtedy jest? Czy odsuwa się? Czy staje się obojętna? A może szydzi? Jeśli tak, nie próbuj tego naprawiać. Nie tłumacz, nie walcz. Zadbaj o siebie. Zadbaj o swoją emocjonalną prawdę, bo empatia nie pojawi się tam, gdzie nigdy jej nie było. A ty nie jesteś od tego, by wyjaśniać drugiemu człowiekowi, jak być człowiekiem. Część czwarta. Żyjesz z pasożytem. Czwarte ostrzeżenie. Na początku to wygląda jak kompromis, jak związek, który się wspiera, jak przyjaźń, w której wszystko jest porówno, ale z czasem orientujesz się, że to wszystko płynie tylko z jednego kierunku, z ciebie. To czwarty niepodważalny znak, że masz do czynienia z psychopatą. Pasożytniczy styl życia i systematyczne wykorzystywanie innych. Nie mówimy tu o kimś, kto czasem potrzebuje wsparcia. Mówimy o kimś, kto uczynił z tego sposób na życie. Zaczyna się niewinnie. Pożyczony samochód na chwilę, nocleg, który miał trwać 2 dni, zamienia się w miesiące. Karta kredytowa tylko na nagłe przypadki, która znika szybciej niż twoje zaufanie. I nie, on nigdy nie mówi, że coś zabiera. On mówi, dzielimy się, jesteśmy drużyną, budujemy razem przyszłość. Słowa jak miód.
Ale pod nimi trucizna, bo to nie ty budujesz, ty utrzymujesz. Weźmy przykład. Poznajesz osobę, nazwijmy ją Ewa. Ambitna, charyzmatyczna. Pomysł goni pomysł. Startup, podróże, nowe życie. Czujesz, że z nią możesz sięgnąć nieba, ale niebo zawsze kosztuje. Każdy plan kończy się barierą, inwestor się wycofał, nagle wypadł wydatek rodzinny, chwilowe kłopoty z płynnością i zawsze, ale to zawsze, ty jesteś rozwiązaniem, ty pożyczasz, ty przyjmujesz pod dach, ty rezygnujesz z siebie. Na początku robisz to z miłości, z przekonania, ale po czasie robisz to z obowiązku, ze strachu, z wypalenia. Nie zauważysz tego od razu. Psychopaci nie łamią granic brutalnie, oni je przesuwają, milimetr po milimetrze. Możesz mi tylko przelać, mogę tylko przenocować, mi tylko na chwilę. I nagle całe twoje życie jest na chwilę nie twoje. Ale najgorsze nie jest to, co biorą. Najgorsze jest to, co czują, że im się należy. Psychopata nie traktuje twojej pomocy jak prezentu. On uważa, że mu się należy, że jesteś głupi, jeśli mu odmówisz, że świat go skrzywdził, więc ty masz go wyrównać. A jeśli przestajesz dawać, jesteś niewdzięczny, zimny, toksyczny. To nie są proste relacje, to są schematy drapieżników. Najpierw cię idealizuje, jesteś dla niego wszystkim. Potem zaczyna cię deprecjonować, kpi z twoich pomysłów, porównuje cię do innych, a na końcu, gdy już wyssał, co mógł, znika. Bez wdzięczności, bez słowa, ale często zostawia otwarte drzwi, klucz na wszelki wypadek, konto, z którego nadal korzysta, hasło do platformy, które nigdy nie zmieniłeś. To nie niedopatrzenie, to strategia. On zostawia sobie haki na potem. Ty zostajesz pusty, finansowo, emocjonalnie, czasem fizycznie. I pytasz siebie, jak mogłem tego nie widzieć? Otóż nie miałeś widzieć, miałeś wierzyć. Psychopaci wybierają nieprzypadkowo. Szukają tych, którzy potrafią dawać, którzy mają serce, sukces, empatię albo świeże rany, śmierć w rodzinie, koniec związku, nowy etap życia. Oni to wyczuwają i wchodzą jak cień w otwarte okno, bo nie potrzebują cię pokochać, potrzebują cię wykorzystać. W środku mają pustkę, maskowaną wielkimi planami, wielkimi słowami, wielkim urokiem. Ale kiedy przestajesz być użyteczny, twoja wartość spada do zera, dosłownie, jak stara bateria. Tutaj znów wraca stoicyzm, jak miecz, którym możesz odciąć ten ciężar. Epiktet powiedział, bogactwo nie polega na posiadaniu wielu rzeczy, lecz na potrzebowaniu niewielu.
Psychopata potrzebuje wszystkiego: miłości, uwagi, pieniędzy, czasu, ale nie po to, by to dzielić, tylko po to, by kontrolować. Nie da się go zaspokoić, nie da się napełnić jego pustki. Możesz jedynie uratować siebie, bo nie jesteś jego bankomatem, jesteś człowiekiem. I kiedy ktoś nieustannie zabiera więcej niż daje, nie pytaj, czy przesadzasz z granicami, pytaj, czemu w ogóle je musisz tłumaczyć. Wzorce są powtarzalne. Jeśli je widzisz, nie zwlekaj. Odetnij dostęp do konta, do czasu, do siebie. Bo jeśli nie zrobisz tego teraz, on zabierze wszystko, a potem odejdzie, jakby nic się nie stało. Część piąta. Życie w chaosie. Piąte ostrzeżenie. Znasz kogoś, kto wiecznie jest o krok od czegoś wielkiego. Kto zawsze opowiada o nowych planach, nowych relacjach, nowych projektach, ale za tym nigdy nie idzie żadne zakończenie? W jego historii zawsze ktoś inny jest winny. Były partner był toksyczny, szef nie rozumiał jego geniuszu, wspólnicy go zdradzili, a ty siedzisz pośród zgliszczy, sprzątasz, tłumaczysz, płacisz rachunki za szkody, których nie spowodowałeś. To właśnie piąty i ostatni znak, że możesz mieć do czynienia z psychopatą. Impulsywność i chroniczna niezdolność do wzięcia odpowiedzialności. To już nie jest wyrafinowana manipulacja. To chaos w czystej postaci. Człowiek bez hamulców, bez refleksji, żyjący w wiecznej pogoni za następną ekscytacją. Rutyna? Dla niego to śmierć, stabilność, nuda. On potrzebuje ruchu, zmian, dźwięków, dramatu i tak niszczy wszystko, czego dotknie. Nie zatrzymuje się, nie analizuje, nie myśli o skutkach, bo jego życie to ciąg ucieczek. Z pracy, z relacji, z porażek, z siebie. Poznajmy przykładowego Jacka. Energiczny, charyzmatyczny, ma milion pomysłów, ale żadnego nie kończy. Pożycza pieniądze, których nie oddaje. Przenosi się z miejsca na miejsce. Mówi, że świat go nie rozumie, ale to nie świat go odrzuca. To on nie umie znieść konsekwencji. A kiedy w końcu rzeczywistość go dopada, znika, albo wybucha, albo zmienia się w kogoś, kogo nie rozpoznajesz. To nie przypadek, to mechanizm obronny, bo dla niego wszystko, co nie pasuje do jego narracji, musi zostać usunięte. A ty, jeśli stajesz się lustrem, które pokazuje mu prawdę, stajesz się wrogiem. Zastanów się, ile razy wyciągałeś go z dołka, ile razy usprawiedliwiałeś jego zachowanie, ile razy myślałeś, może przesadzam? Nie.
Nie przesadzasz. Po prostu żyjesz z osobą, która nie zna granic, która uważa, że wszystko jej się należy, że każdy powinien ją zrozumieć, że jej błędy to tylko lekcje, ale nigdy nie własne. To najbardziej wyczerpujący typ człowieka, bo nie tylko rani, on ciągnie cię za sobą w dół, a kiedy próbujesz się wyrwać, mówi, że jesteś egoistą, że go zostawiasz, że się zmieni, a potem wszystko zaczyna się od nowa. W stoicyzmie odnajdujemy antidotum. Filozof Chryzyp powiedział: ten, kto błądzi w działaniu, błądzi już w osądzie. Kiedy jesteś wciągany w cudzy wir, tracisz perspektywę. Myślisz, że może nie zrobiłeś wystarczająco dużo. Może gdybyś był bardziej cierpliwy, wyrozumiały. Ale stoicyzm mówi inaczej. Czyjeś szaleństwo nie jest twoją odpowiedzialnością. Nie musisz trwać przy kimś, kto systematycznie niszczy. Nie jesteś strażakiem dla cudzego pożaru. Twoje życie nie jest schroniskiem dla emocjonalnych huraganów. Psychopata nie widzi w chaosie problemu. On się w nim odnajduje. On go tworzy, by nie musieć konfrontować się ze sobą, a twoja próba uratowania go tylko daje mu nowe paliwo. Zwróć uwagę na te znaki. Nagłe wybuchy, przesadne reakcje, zmiany nastroju, kiedy stawiasz granice, przemiany od słodkiego do lodowatego w ciągu sekund i narracje, w których zawsze jest ofiarą. To nie przypadek, to wzór. I ten wzór się nie zmieni, bo nie widzi w sobie nic do zmiany. Dlatego nie naprawiaj, odłącz się, zachowaj dystans, emocjonalny, fizyczny, życiowy, bo jeśli zostaniesz zbyt długo, zapomnisz, kim byłeś, zanim on wkroczył w twoje życie. Jeśli w tych słowach odnalazłeś siebie, to nie przypadek. To, co przeżywasz, to nie słabość, to świadomość, a z nią przychodzi siła. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi. Wystarczy, że zaczniesz widzieć, bo kiedy rozpoznasz wzorce, możesz się przed nimi chronić. Psychopaci są mistrzami pozorów, ale nie są niepokonani. Ich największym wrogiem jest ktoś, kto przestaje się łudzić. Nie pozwól im pisać twojej historii. Nie oddawaj własnej rzeczywistości za chwilowe ciepło. Masz prawo się chronić. Masz prawo odejść. Masz prawo żyć spokojnie. A jeśli ten film ci pomógł, zostaw komentarz. Napisz: widzę to. Podziel się swoją historią i przede wszystkim nie jesteś sam. Jesteśmy tu z tobą. Kliknij subskrybuj, włącz powiadomienia, bo to nie tylko kanał, to tarcza i przestrzeń do uzdrowienia. Masz to w sobie, my też mamy. Razem damy radę.